Moi drodzy, cóż za nowość. Wtorek mamy. I podbiegi. dwieście na dwieście, prawie dziewięć kilometrów. Tylko dzisiaj jest wyjątek, bo jak to powiedziałem przed startem tydzień jest lekko, tak więc dzisiaj weszło na dużych prędkościach poniżej cztery na sekundę, ale wyszło sześć razy. sześć razy po to, żeby się nie przemęczać. A do startu docelowego jeszcze końcówka trochę. W czwartek kilka szybkich odcinków i powiem tyle. Trzymajcie kciuki za Gdynię. A kto biegnie Gdynię, dawać komentarz, łapka w górę i dobrego popołudnia. Trzymajcie się. Wtorek, szesnaście czterdzieści pięć. Tak jak powiedziałem wcześniej, podbiegi dzisiaj był ostatni tydzień właśnie przed. W tym tygodniu już są zawody. <clears throat> Przed zawodami. Jeżeli startujecie, starajcie się wychodzić z intensywności treningowej, tak żeby mieć na zawody siłę i cieszyć się bieganiem, a nie podczas startu, żeby czuć w nogi kilometraż z treningów. Na to był czas. Tak naprawdę osobiście mogliście się razem ze mną przygotowywać od stycznia. Lecieliśmy razem z nagrywaniami. Informowałem, dokumentowałem i tak to właśnie jest. Ale dzisiaj kolejny przejaw absurdu w naszej Polsce, czyli jak, jakim trzeba być ignorantem. Nie lubię bardzo ludzi, którzy nie szanują drugich osób i nie ma na to przyzwolenia i nie będzie. Przede wszystkim jeśli ktoś jest tym biegaczem, zwalniam zawsze przed przejściem dla pieszych. Wchodzę na jedną czwartą przejścia. Auto, samochód, Mercedes, szanowny pan, nie wiem czy kupił, czy dostał prawo jazdy, pewnie wylosował w chipsach, przejeżdża mi prawie po nogach. Już nieraz była taka sytuacja, że dogoniłem jego gościa Ale dzisiaj mi po prostu się nie chciało. Po co tracić nerwy i czas. Ale następnym razem nie będzie pobłażliwości. Będzie gonione trzy, trzy pięćdziesiąt to nie jest problem, żeby dogonić samochód. Tak więc miejcie się na baczności, więcej empatii i dbajcie o siebie i o drugiego człowieka. Pozdro. Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, wjeżdża Lindt Excellence. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Może odezwą się do mnie producenci Lindta i powiedzą, jak to dobrze wymawiać, ale wjeżdża czekolada dziewięćdziesiąt procent kakao i powiem szczerze, że testuję od kilku dni. Już ponad połowy nie ma i jest rewelacyjna. Nie ciągnie tak jak zwykła czekolada. A skład jaki mamy? Masa kakaowa dziewięćdziesiąt procent, miazga, tłuszcz, kakao obniżonej zawartości tłuszczu, cukier. Tak więc ja osobiście za cuk-, cukru za dużo nie jem, ale po treningu idealna. W sam raz po bieganiu, tak więc to zostaje na mojej liście. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Czwartek i dzisiaj ostatni szybki akcent przed połówką w Gdyni. jedenaście osiemdziesiąt pięć. Było to cztery razy, myślę około cztery razy, yy, siedemset metrów. Na tam przerwy chyba dałem, albo minuta pięćdziesiąt. Nie patrzyłem, bo dzisiaj to właśnie na samopoczucie, samopoczucie. Tak więc do soboty wieczora spokój. Jutro wyjazd. Tak więc może jeszcze jakieś rozbieganko będzie w piątek, ale nie chcę kusić. Będzie konkretny start na Gdyni. Tak więc trzymajcie się. Do zobaczenia. Dobrego popołudnia. Elo. Jak się nie da. Wszystko się da. Trzeba działać.
Moi drodzy, dotarliśmy Gdynia zdobyta trzysta osiemdziesiąt sześć przecinek trzy kilometry. Średnie spalanie cztery i sześć, więc rewelacja, myślę. Zostało zużycie cztery i sześć, zasięg sześćset dziewięćdziesiąt kilometrów jeszcze. Tak więc sa, seacik, cacy, cacy. Dobrego weekendu Wam życzę. Gdynia, półmaraton, odbiór pakietów. Dopiero zaczęli. Tak więc wszystkim powodzenia.
Fajnie to? No i tam nagra sobie.
Drodzy biegacze, drogie biegaczki, po raz kolejny w ramach imprez, których sponsorem tytularnym jest P K O Bank Polski.
Moi drodzy, jak tu nie biegać w Gdyni przy takich widokach.
Dziękuję.
Moi drodzy, Gdynia, półmaraton. Trasa wymagająca jeden czterdzieści jeden.
Jesteś wielki! Jesteś Wielki, dla wspaniałego syna! Jest to!
Gdańsk. Dróżka rowerowa. Recovery po połówce w Gdyni. Całkiem, całkiem spoko. Ale w Sopocie to ludzie masakra. Jeżdżą jak chcą. Czy to na drodze, czy na rowerach. Jestem przerażony. Nie wiem, czy kiedykolwiek byliście na rowerze w Sopocie, ale trzeba mieć oczy naokoło głowy. A tutaj puściutko, fajnie. Okolice Amber stadionu.